Hejcie kochani, witam was w kolejnym moim vlogu. Dzisiaj mamy bardzo piękną pogodę.
O, jakie duże auto, Nikola.
Chyba mój vlog zawsze się tak zaczyna, ja nie wiem w ogóle.
Ej, zobacz, takie auto, zobacz pod budynkiem.
Ale co to jest za auto?
Takie duże, fajne.
No, ale to jest, wiecie, kogoś, ktoś z pracy jeździ. Zawsze mi przerywają, słuchajcie, ja coś zaczynam mówić, to zawsze są. Jedziemy, jesteś...
Bo w koło są takie fajne rzeczy.
Wkoło są takie fajne rzeczy. Słuchajcie, jedziemy sobie samochodzikiem. Onecia sobie patrzy na mamę. No co ta mama robi znowu?
A ona sobie patrzy na kamerę.
<laughs> Ale się śmieje do mnie. Co ta mama robi? No, słuchajcie, już Necia spadła. No, leż kota. O, jak ładnie sobie. No, leż, leż. Tak. No, także słuchajcie, jedziemy sobie do jakiegoś nowego sklepu, który jest otwarty u nas w Kaliszu. Nazywa się Teddy. Ja jeszcze tam nie byłam nigdy. Wczoraj jak Nikola z tatą byli w Leroy, to widzieli z daleka, że takie coś jest otwarte, więc...
Nie z daleka, bo weszliśmy tam na 5 minut nawet.
O, proszę, weszli nawet na 5 minut.
I sklep jest fajny, dlatego dzisiaj jedziemy zobaczyć.
Sklep jest fajny.
Tam jest wszystko. Słuchajcie, tam naprawdę są piniaty, doniczki, są, nie wiem, na paznokcie, tipsy, wszystko.
Piszcie, czy u was w mieście też jest taki sklep jak Teddy. Bo u nas to dopiero jest nowość.
Miś.
<laughs> Wczoraj w sumie dużo ludzi było, nie? Balony było ten.
Dużo było.
No bo dzisiaj wczoraj chyba otwarcie, nie?
Trzeba było otwarcie chyba, no.
Ale żeśmy trafili.
Ale dzisiaj 25 stopni już mamy.
No.
Pokazuję.
Buzieczku. No, dzisiaj bardzo, słuchajcie, słonecznie. Naprawdę jest przepiękna pogoda.
Ale dzisiaj jutro i później znowu ochłodzenie.
Co ty mówisz? Znowu ochłodzenie. A my już się cieszymy, że będziemy mogli sobie wyjść, słuchajcie, na spacerek.
Nie, nie, nie. Już w tygodniu po 13 stopni ma być z powrotem.
Bo... Oj, no to niedobrze. No, także u nas, kochani, dzisiaj taki dzionek, także bądźcie ze mną do końca, bo na pewno będzie się dużo działo. Pokażę wam, co tam znajduje się w tym sklepie. Jak najwięcej oczywiście się da. Próbuję nagrać. I wam zdam relację, czy warto, czy nie warto iść do tego sklepu. Także co, kochani, widzimy się później. Pa, pa!
Magnes.
Zobaczcie, jesteśmy w tym sklepie. Zobaczcie, wszystkiego jest pełno. Misiów, nie misiów.
Pamiętacie takie coś? Na magnes?
Co to jest?
Takie rybki się łapało. Tylko że to nie jest na magnes, to jest normalnie do wody.
Aha.
I jest normalnie haczyk.
No widzę właśnie tak.
Fajnie.
Zobaczcie, wszystkiego jest naprawdę mnóstwo.
Bombki. Ej, jaka kaczucha do kąpieli? Czy nie? No.
Taka wielka?
No.
Matko.
Bo gdzieś tak do basenu.
Dopiero by Nelci pasowało. Taka kaczucha.
Ile ona?
Tutaj są <clears throat> cenki.
To tak ładniejsze.
5 euro. 20 zł.
20 zł.
Właśnie tak wyglądają na razie moje zakupy.
Nikola już tam pokupowała trochę.
Dobra.
Ej, to też fajne było.
Dobra.
Ojej.
Się wieszało.
A lotki, no to mieliśmy nawet w odcinku
Kurczę, ale ile to kosztuje?
Na te piłeczki.
kiedyś. Mieliśmy to kiedyś.
Mieliśmy.
3 euro.
Zobaczcie, Nancia sobie tu usnęła.
Ej, to się opłaca za 3, a nie, 3 euro. Myślałam, że 3 zł.
15 zł.
Słodziaczek mały. Usnęła sobie.
O, te gniotki.
Nie, Nancia? Ogniotki to pamiętam.
No. Fajne zabaweczki. Ej, a to jest to jajko, co kiedyś miał ten Nikola.
Ej, no.
Pan Wojtek, zobacz.
Tak.
To jajko.
O Jezu, serio?
No.
Tak, to jest to.
Tak? To jest jajko, czy
Ej, to kupimy i wiesz co, nagramy?
przezroczyste takie?
I nagramy tego TikToka. Z tym jajkiem.
O, ale fajne.
A po ile to jest?
<laughs> Po 5.
Po 5 czy po 4?
Co to chce?
No weź.
Ale wy... No dobra.
Wsadź tam, no. Dobra.
Ej, patrz, jakie fajne dla dzieci.
A weź.
Ukulele. Nie, to się nazywa ukulele?
Do grania.
Ukulele, ukulele.
<clears throat>
O kurczę, jakie...
O, te rybki jeszcze pamiętasz, nie? Jak byliśmy dziećmi, takie były zabawki.
No.
I ta węteczka właśnie na magnes i tak się łapało, no.
Nikola miała takie coś.
To miałam i to tak się ruszało, tylko takie duże to miałam.
No.
To ci torebki było, nie?
Aha.
No.
Fajne. A to, Nikola, wiesz co to jest?
Tak.
To jest taki ludek, co się rzuca go na ścianę i on tak spada powoli, trzymając się ścianę.
Naprawdę? Nie wierzę, że to jest to.
Mhm.
Mega. Ty Barbie, jaka Barbie, ty z dzieckiem.
Jezu, ja cię.
Wszystko tu jest, słuchajcie.
Poczekaj. Masz ten? Zostawcie suba. Au, au, au. No. I dla tatusiów też coś jest.
Naprawdę, słuchajcie, to jest wszystko. No po prostu, co byście nie chcieli. Oczywiście też ceny nie są małe. Jak teraz tak patrzymy, no nie są, nie są.
Nie mają.
Ale słuchajcie, jest wszystko. Do rowerów, no po prostu co byście... Słuchajcie, nawet siedzonko do tego, do roweru są. Jakby ktoś siedzonko zgubił, to jest siedzonko.
Dla kotka jakieś panki.
No, dla kota.
Fajne, nie?
Dla kota różne rzeczy.
O, zobacz, może taka siatka by była, co myśleliśmy do auta, żeby kupić.
O.
Bo jest tylko, że taka mała.
Aha.
Wiesz, nie? O czym mówiliśmy, żeby w bagażniku nie latały te rzeczy.
Mhm. No właśnie. To trzeba będzie popatrzeć. To są takie linki. Nie, to jest na holowanie. To takie coś chyba.
Co?
To jest to chyba.
Nie, to troszkę coś innego.
Nie to.
Ale w sumie nie byłoby złe.
Coś podobnego.
Za euro to jest.
Zobaczcie, to jest naprawdę. Niby promocje są.
A to są krótkie.
No sklep jest olbrzymi.
Idę sama.
Dobrze.
Co robią, nie?
No.
Ja się wolę żółte wiaderko i to tyle.
I to tyle. Pantera takie ładne.
O, ja mam takie coś. No, ja mam takie coś. Ale to jest lepsza piłka, wiesz?
Aha. Ale mniejsze to i trudniej będzie do złapania. A Nikola już tak pół godziny kręci się i kręci, kręci, kręci. Co, Nikola, mogłabyś tak cały czas, co? Fajnie ci to wychodzi, no.
Ale jest bardzo ciężkie, bo na ręce się tak nie da, no bo to boli.
Tak?
Mhm. No bo jak chcesz zrobić tak, to tak strasznie ręka boli.
Oj.
O to chodzi.
Czyli chyba tamto starsze kółko, to co masz, to chyba lepsze, co? A tu już Nikola przygotowała rzeczy, które będzie pokazywać.
Ła.
Co tam kupiłaś ciekawego?
To Diego dzisiaj.
U misia Tediego?
Pokażę ci, jak się... Czekaj, bo nie zaplanowałam tego. Się kręci na nodze.
Aha.
Dzień dobry.
Ła, już boli mnie noga.
Rośnie szybciutko.
No to fajnie ci poszło, naprawdę.
A coś ty?
Nie, dzięki.
Zobaczymy. A słuchajcie, tak wygląda Nelcia na powietrzu. Dzisiaj sobie je kaszkę.
Tak, jemy.
Mama jej tutaj zrobiła.
O.
Co on robi?
Oj.
Kot, słuchajcie, tutaj lata.
Przestraszył się pan. Przestraszył się pana.
Pana się przestraszył, to jest tchórz.
Tak. Przestraszył się, nie cicho.
Kotek, słuchajcie, pierwszy raz jest na ogródeczku. No i widzicie, jego reakcje różne są.
O nie patrz.
My zaraz się będziemy za grilla brać.
Ja to idę do domku.
Na obiadek dzisiaj, ale na razie Nelcia musi obiadek zjeść.
Jemy.
Yummy, yummy.
Yummy, yummy.
Yummy, yummy.
Ja też lubię tą kaszkę.
Też lubisz tą kaszkę?
Tak.
To jej podjadasz, pewno?
No, dlatego robię 200.
Tak?
<laughs> No.
Nie.
No.
Ty jesteś ja.
Jedno co? Jest mama.
A zobaczcie u sąsiada, jaki żuk jest starodawny.
Jezu, ale wiesz, taki...
On nim nie jeździ, ale on jest epicki.
Tata, jak go położyłam na pierwszy schodek, to już poszedł tak i sprintem.
No. Poszedł, bo on się wystraszył.
To sprintem na tą górę.
A w ogóle nie pokazałem wam, zobaczcie, jaką bazę sobie zrobiliśmy. Tutaj mamy ten parasol taki wielki.
No. Jedź po wiecu.
Bo nie chciałem się stołu jeszcze wyciągać. W sumie muszę wyciągnąć ten stół niedługo, nie?
Nie chciał ci się wbijać.
No, ale jeszcze trochę.
A wbijać w moją trawkę? Na pewno nie.
Na pewno nie.
A to jest dobry wybór, nie?
Muszę obciążnik jakiś kupić, co?
To jest dobry sposób. Będzie położysz i tak na plaży się robi.
No, nawet spoko. A kto jest taki upaćkany tutaj?
No właśnie, Nelcia to wszystkim je.
A kto jest taki upaćkany tutaj?
I nosem, tak, i
I zabawkami. No, pogada trochę przy tym,
Ja bym się
zabawkami.
słuchajcie.
pobawiła hula hop, ale ja nie mam siły, jest takie słońce.
No. No.
On dzisiaj słońce jest naprawdę.
Jest słońce, zobaczcie.
Christians. Ej, czemu my jesteśmy słońce? Chciałam, żeby się poopalać może.
Takie.
Wyciągnij nóżki, o, tam.
Choć jak mi robal wejdzie w skarpetkę?
No to będziesz miała skarpetkę z robalem.
O, to będziesz miała robotę. No dokładnie.
Dobra, ja idę przygotowywać, słuchajcie, grilla i się przebrać.
Tak jest.
Bo jest mega ciepło.
Kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Zostawiajcie łapki w górę i oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Także pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!